E, witam was wszystkich serdecznie e, na dzisiejszym e, odcinku z serii e, Polski Rolnik w Farmingu Simulator e, dziewiętnaście. Dawno nie było i postanowiłem nagrać i wrzucić najszybciej jak potra potrafię, żebyście mieli e, co akurat e, obejrzeć. E, słyszę, widzowie, jakieś e, odgłosy samochodu. Tak jakby coś akurat jechało. Pójdę sprawdzę, to może jakiś znajomy jedzie. Może pewnie akurat za to znowu wypożyczył samochód, tylko e, inny.
Hmm. Ciekawe, czy tu Damian mieszka. No, ciekawe, no.
Ja.
No, bo jak mieszka, to go dorwę i mu, i mu kurde, tak mnie kurde wkurzył, że go normalnie psem powczuje.
Aha.
No ciekawe, gdzie to mieszka, no ciekawe, no. Chyba raz rozwalę bramę i, i wjadę tam. Na... No ciekawe, mieszka czy nie mieszka, no.
Aha.
No mieszka czy nie mieszka, no. Ja idę raz do domu, po samochód, idę do samochodu po siekierę, wala, rozwalę. Rozwalona brama. Dobry. Halo, dzień dobry. Mieszka tu ktoś? Pytam się.
Daj.
Udaje jak, jakby było opuszczone gospodarstwo. E, jakaś znajoma twarz.
Dobry, mieszka tu ktoś? Policja. F B I. No, ktoś tu mieszka? O, pa, jakieś traktory, o, popatrz, ciekawe, to one, one czy one były?
A chyba. E.
Kurde.
E, okraść akurat e, przyjechał e, mnie ten e, cygan złodziej.
A, wala, no popatrz, popatrz, no ładnie, no ładnie, ludzie się mówią, że on kradnie maszyny, a to kurde jednak prawda, no.
Do mnie wejdą.
No ładnie tutaj sobie pola urzęduje, no ładnie, ładnie. No ciekawe.
Brama jest zamknięta, bo jeszcze ją przy okazji e, z, z, zniszczył, będzie na e, policję zadzwoni za zniszczenie imienia.
Ciekawe, czy to jest... Przepraszam, policją to ja jestem, chciałem zauważyć. Więc yy, proszę tutaj... Yy, no dziwne, no, maszyny są, nikogo tu nie ma, psa żadnego nie ma. Co to w ogóle jest? O, jakaś chat, jakaś chata.
Hmm. O kur...
No ładnie, ładnie tutaj się... No...
Las.
Mm.
E, zapom e, zapomniałem zam...
No i na klucz. Proszę, że ja mam tutaj bro, e, broń w tej szufladzie.
Pięknie, pięknie. Ta, ja mam siekierę i co?
No właśnie, mam w ręku siekierę.
A ja mam Uzi.
No i co?
Oho.
No właśnie, co?
I, i wiatrówkę.
Ja mam wiatrówkę zawsze e, dla bezpieczeństwa, dla obrony.
Przyjechałem się wziąć na zamianie, ale jak nikogo, nikogo nie ma, to jadę. Dziękuję, do widzenia. Polecam się na przyszłość.
E, słuchajcie widzowie, się dowiedziałem, e, się dowiedziałem, że to Switch jest i teraz się kieruję do samochodu i będzie e, sobie samochodem jechał na jedną e, wieś, e, wioskę, żeby Damiana szukać, bo prawdopodobnie mnie na tym gospodarstwie nie mógł znaleźć, bo to jest znajome miejsce, bo on kiedyś tutaj akurat był.
No.
E, właśnie mnie e, obserwował. Już nie ma go na gospodarstwie, bo pojechał na jedną wieś szukać, e, szukać Damiana, bo mógł akurat rzeczywiście e, się przyprowadził. Tyle lat minęło, to tak mogło akurat wszystko się e, zmienić. Widziałem jak, e, jak e, weszedł oczywiście na gospodarstwo i e, zniszczył e, bramę. I przy okazji poszłem e, go obserwować i cały czas e, Switch obserwuje mnie przed e, lornet, e, lornetkę i przy okazji ta lornetka nagrywa e, wideo. I przy okazji jeszcze Switch rozmawia z e, kolegą e, przed e, telefon. Oporowo przez telefon rozmawia. Nie będę się darł, bo może mnie e, usłyszy, a tak ogólnie mnie zbytnio nie zauważy, bo firanka akurat e, zakrywa. I patrzcie, widzę, cały czas e, tutaj stoi i przygląda uważnie, żeby e, złapać Damiana z okna, bo on mówił, że ten dom jest coś pojdę, pojdę, coś podejrzewał w tym domu. Może prawdopodobnie w tym domu się e, ukrywa Damian i z daleka postanowił e, zobaczyć, bo z okna chyba prawdopodobnie e, lepiej będzie widać, bo będzie e, twarz e, widoczna, a nie będzie widać, będzie słabo, bo firanki e, zakrywają twarz, żeby było słabo. Idę akurat na dół. E, zamknę drzwi, żeby, żeby jeszcze raz ponownie nie wrócić, żeby nie było powrotu, żeby nie przylazł, żeby nie weszedł do tego domu, żeby nie poszukać mnie w środku domu. E, Pójdę najszybciej jak potrafię i zamknę na klucz dom i teraz przy oknie. A jak coś, to widzowie, jak najszybciej jak potrafię, pójdę i zamknę na klucz dom i dalej go obserwuję, bo on rozmawia przez, te, e, przez telefon w samochodzie. Teraz idę, zamknę na klucz dom. Dobra, idę teraz tutaj e, zobaczyć tego miejsca. Jak chciałem poinformować, że nie pójdę na policję, bo jest, jak ja to zrobię, to mnie akurat e, zamorduje, zniszczy mnie i do lasu wy, wywiezie, bo dla mnie e, chyba prawdopodobnie, e, po, prawdopodobnie dziurę wykopał. Tutaj chyba wyjdę i się ukryję.
Nie, nie wejdę, bo jestem chyba za gruby. Jak coś, to Switch chce mnie e, zniszczyć, zabić, e, z zemście, zemścić się za to, co ja kiedyś e, same złe rzeczy robiłem. Pójdę na górę i zobaczę, czy dalej jest. E, tak jest, chyba prawdopodobnie zaraz pojedzie, bo znudziło mu się akurat obserwowanie. Chyba nikogo nie zauważył. E, Switch chce mnie zamordować, zabić. E, powrót Switcha. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj. Pa, pa, pa. Dalej jest, tam stoi. Widzicie? E, Switch próbuje e, złapać mnie do wora i do lasu i potem do jeziora. E, planuję to. Dobra. Już tego e, Switcha e, nie ma. E, pojechał, powiedział, że nie będzie mnie e, szukał gdzieś indziej, akurat mnie e, poszuka.
Dryn, dryn.
O, e, telefon, dobra. E, wzi- wziąłem telefon do ucha, postawiam i dzień dobry, witam e, szanownego Rafała.
Siema Damian, już jestem na... No już przyjechałem, nie wiem gdzie mieszkam, to mieszkasz, to weź tam przyjedź do mnie.
No, ja przyjdę, bo a, gdzie- tu, a co tam widzisz, gdzie ty jesteś, na którym przystanku, bo tu jest kilka.
Widzę przed sobą gospodarstwo, na którym stoi żuk.
A, a w którym, w którym miejscu tam, powiedz, że tam gdzie najbliżej jest.
Tam gdzie, no to...
Ja pójdę się, ja pójdę się ws, y, porozglądam, przejrzę się, ja wiem, dużo tutaj z, e, żuków jest. Ja zaraz będę i cię posłucham. Jakbyś mnie widział, to podejdź do mnie. E, Switcha nie ma, pojechał e, do innej wsi mnie słuchać. A to jest brama rozwalona, widzowie. E, siekierą e, zniszczył. E, połamał. Na policję nie będę e, dzwonił, bo mi nogi dupy powyrywa. Bo mi kiedyś akurat kilkanaście lat temu o tym mówił. <clears throat> Lepiej widzowie takim człowiekiem nie zadzierać, bo on tylko pecha przynosi problemy. On tylko e, chce się zemścić nade mnie.
Bo tutaj jestem, tutaj, tutaj.
A kto z krzaku krzyczy? Niech się odezwie.
Rafał Sołtys L F, nie? To ma być.
Kto tak krzyczy, że, e, że wielkie echo jest?
Rafał Sołtys L F, to chyba mówię, weź.
Dobra, już jestem, no, no elo, no witam pana. E, generała. E, F C. Witam, e, ręka, podać, proszę.
Witam.
Dobra. Chodź, pokażę ci gospodarstwo, gdzie ja mieszkam. A ja też będę mógł kiedy, y, kiedyś do ciebie y, w odwiedziny przyjechać. Zobaczyć jak tam y, gospodarzysz.
Możesz nawet i dzisiaj przyjechać.
Bo oglądam jakieś vlogi właśnie. Jakiś sąsiad tam nagrywa, też się nazywa e, Damian. I, i kusiłeś u niego na e, usługach e, chyba oporowym bizonem Z zero pięćdziesiąt sześć.
A ty są, to co sąsiad tam nagrywał u ciebie?
Już teraz?
A ten sąsiad, tego sąsiada, co ty masz, on tam nagrywa z tobą?
Tak.
A, a ja też akurat na, e, nagrywam. Tego sąsiada to ja akurat nie znam, ale czasami to go sobie obejrzę, bo fajne materiały ma, e, robię, ale czasami to e, słab, słabo go słychać, bo słaby jak mikrofon.
Nawet mam, nawet mam swój kanał.
Słucham?
Nawet swój kanał mam.
A to, to, a to, a to fajnie.
Nawet mi, mi pomógł zrobić.
Nie wiedziałem, akurat to ja nie wiedziałem o, o tym, e, że masz. Przyjechałbym, zobaczył jak tam jest. Jakieś maszyny, widziałem jakąś, jakiś nowy nabytek ostatnio, jak, jakiś, nie nabytek, jak jakiś ciągnik e, miałeś i co e, poszedł akurat e, do remontu, co zmieniałeś kolor. Kurz. Jak coś to nie zwracaj, bo tu jest połamane, bo bandyta przyszedł. E, zemści się nade mną. E, powrót był tego oczywiście hejtera. E, co wszyscy, cały internet miał z niego bekę i się śmieli z tego świra. Może tutaj porozglądać się. I tak w, edy w edytorze akurat to podgłosy, żeby lepiej było słychać. Tylko y, do krzaków nie podchodź, żeby akurat kleszcza nie zostać. Bo ja ostat... Ja wczoraj ten e, gnojówkę e, rozwalałem na pole. E, rozlewałem Coca- e, Coca-Colę. To i, po, I potem wysiadłem ciągnika, coś mnie przywiało i problem akurat z gardłem. Że tak, że podnabie, podnabienie akurat sypie i trzeba to akurat się poz, y, pozbyć się. Może prawdopodobnie e, e, chory.
O, krowy.
Ja przepraszam za to widzowie. Krowy są nakarmione, wszystko. Pas, co ja kupiłem. Za oszczędzone pieniądze, bo ja e, drogie, tam gdzie drogo jeździłem i sprzedawałem zboże. E, z dwa, New Holland T siedem z dwa tysiące jedenastego roku.
Ładny Holland.
E, trzeba marzenia akurat speł-, spełniać. I, I takie coś zrealizowałem. Może wejść, bo tam akurat jest drzwi otwarte, ale nie odpalisz, bo klucze zabrałem.
Mnie to bardziej interesuje ta sześćdziesiątka, bo ja bardziej takim jestem.
Chodź, pokażę ci e, ruskiego ciągnika. Nie ruskiego, nie mam, miałem, ale ukradli. Jak ja porządki robiłem. Nigdy na moim kanale akurat tego ciągnika nie pokazywałem.
A widziałeś tam ten ciągnik, ten zielony, co tam e, stał z tyłu beczką.
Tak widziałem.
E, to Deutz-Fahr był. Może wsiąść, zobaczyć jak tam jest. Może pewnie w przyszłości ci się kiedyś e, się spodoba. I jak? Majster, jak ci się, jak ci się podoba?
Nie, ja to bardziej takich, ja to do sześćdziesiątek jestem przyzwyczajony.
<laughs>
To bardziej dla mnie tych kabli, tych innych, tych elektryki.
A, słysza, a słyszałem, że kombajn ci się zepsuł. Taki, e, taki malutki był kiedyś u ciebie na gospodarstwie.
Był, silnik się spalił. No.
A ty go piłowałeś, że się spalił?
Nie, po prostu, no, po prostu się ten...
Ale weź ją na no, wybiegła i chce szybko na.
My jeszcze nie idziemy spać, my idziemy imprezować. Dobra, Rafał Sołtysalec ma rozmowę przez telefon. Dobra, e, widzowie, Rafał musi jeszcze e, gdzieś po drodze akurat e, pojechać coś, e, po, e, pozałatwiać swoje prywatne rzeczy i chciałem poinformować, e, poinformować, że kończę akurat odcinek. No elo, no nara. Widzimy się w następnym odcinku.
No, ale do zobaczenia jutro.
Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj. E, do widzenia.